Spójrz wokół. Widzisz ten świat? Myślisz, że to rzeczywistość? Że to wszystko, co istnieje? A co jeśli powiem ci, że żyjesz w odbiciu, w lustrzanej iluzji, która więzi cię mocniej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić? W starożytnych tekstach ten świat porównywalny jest do drzewa banianu, ale nie do zwykłego drzewa. To roślinna bestia, która opłata rzeczywistość swoimi konarami, wciąga w swoje cienie i nie wypuszcza. Wyobraź sobie drzewo, które rośnie do góry nogami. Jego korzenie nie są w ziemi, ale w niebie. Brzmi absurdalnie, nie? A jednak jeśli spojrzysz na odbicie drzewa w tafli wody, zobaczysz, że wszystko jest odwrócone. I właśnie w takim odbiciu żyjesz. To, co bierzesz za prawdę, jest jedynie cieniem. A ty jesteś jak wędrowiec zagubiony w labiryncie. Możesz biec, możesz walczyć, możesz szukać nowych dróg, ale dopóki nie zrozumiesz, że to labirynt, nigdy z niego nie wyjdziesz. To drzewo wciąż rośnie, bo rośnie w nim pragnienie. Ludzie, zwierzęta, bogowie, demony, wszyscy są jego gałęziami. Im więcej karmy, im więcej działań, tym więcej liści i pnączy. A ty wisisz gdzieś między nimi. Czasem wzlatujesz na wyższe poziomy, czasem spadasz, ale wciąż jesteś tu. A co sprawia, że nie możesz się wydostać? To, co przywiązuje się do swoich zmysłów. Gałęzie drzewa to twoje pragnienie. Smak, zapach, dźwięk, przyjemność, władza, miłość. Każdy konar, każda gałązka to coś, czego chcesz. A korzenie te powietrzne, wijące się i oplątując wszystko, to twoje przywiązanie, twoje iluzje, twoja przeszłość, twoje strachy i pragnienie. I teraz pytanie, czy masz w sobie dość siły, żeby wziąć siekierę i to ściąć? Bo tylko tak się wydostaniesz. Musisz zerwać iluzję, ale żeby to zrobić, musisz coś poświęcić. Coś, co trzyma cię tu najmocniej. Dumę i ego. Przekonanie, że to wszystko należy do ciebie, że masz kontrolę, że możesz to zatrzymać. Nie możesz. Nie jesteś panem świata. Nie jesteś nawet panem swojego ciała. Możesz jeść zdrowo, ćwiczyć, dbać o siebie, ale starość i tak cię dogoni. Możesz planować życie, karierę, pieniądze, ale śmierć nie zapyta o twoje harmonogramy.
Możesz się buntować, możesz ignorować, ale prawda pozostaje prawdą. Jest droga wyjścia, ale nie dla każdego. Tylko ten, kto dostrzega odbicie i zaczyna szukać jego źródła, może się uwolnić. Bo prawdziwe drzewo istnieje, ale nie tutaj, nie w tej iluzji. Chcesz wyjść? Przestań trzymać się cieni. Odbicie nigdy nie da ci prawdziwego światła. A teraz pomyśl, masz w sobie tą odwagę, bo jeśli tak, to szykuj się na wielką zmianę. W następnym odcinku opowiem, czym różni się duchowe szczęście od materialnego i jakie jest prawdziwe znaczenie religii. Jeśli chcesz wiedzieć, zostań. Wszystko jest odbiciem, ale co zrobisz z tą wiedzą?